Słuchajcie, mamy problem z obiektywem. W sumie Goli ma problem z obiektywem.
Tak. Okazało się, że obiektyw zaczynał, y, zaczął więcej łapać y, przestrzeni niż wcześniej.
Tak. I nagle musimy sprzątać w zakamarkach, w których nigdy nie sprzątaliśmy.
Mówiąc o zakamarkach, mamy dla was kolejne pięć filmów z zakamarków, y, czyli jak, tak jak my nazywamy Digidonga.
No! No, miałeś w ogóle nie wymawiać.
Ale wtedy mnie wypikają.
Pierwszy Digidong sztaby. Znam, zazdraszczam, nie robiłem. Taki byłem ciekawy z sztaba. To nie już jest nowe, ale ciekawość moja nie zna granic.
Znaczy, ja ci chcę powiedzieć w ten sposób, że jak gdyby dla mnie pomysł, nie, nie, nie mnie ten pomysł nie zafascynował.
Jak nie?
Mnie, nie, mnie...
W poprzednim odcinku jadłeś zamarznięty winogron!
Okej, ale mnie zafascynowała ta liczba.
Dwa miliony serduszek.
Co jest? Ludzie jak gdyby dopiero poznali miód?
Nie no, miód jest dobry na serce.
No i teraz tak. Yy, patrz, jakie zimniutkie fajne.
Jezu, jak to w ogóle wygląda jak bursztyn.
Ale jest problem, bo nie da się tutaj przez to i trzeba to odkręcić.
Nie zamarz. A nie, ona też tam miała grube.
No to trzeba odkręcić, nie?
Tak.
No, już próbowałem. Nie mam tyle siły, nie, nie mam tyle siły.
Połamałeś? Ale ściemniasz i powiesz mi, ale ty jesteś silny.
A ci poluzowałem.
Tak, <laughs> wiecie.
<laughs>
O nie, za duża dziura sztaba. That's what she say.
No nie, ona też miała buteleczkę taką.
Ale nie z taką dużą dziurą. O, on jest za mało zamarznięty.
Ty, ale nie, poczekaj, bo ja tutaj wlałem, wlałem lejący się miód. Totalnie lejący.
Za mało jakby zamarznięty.
Ale on stał cztery dni w zamrażarce.
A nie, jest taki jak gumiś. Trzymaj go. Nie zamarzł tak jak tam chyba. Ty, o, ten jest taki bardziej.
Tak, ten już jest taki jak z filmiku.
Tak, o ja.
Może nie da się go tak łatwo przeciąć, ale
To jest jak jakieś nadzienie z cukrów.
on w środku jest jeszcze bardziej zimny. To nieważne jak on, czy da się go uciąć, czy nie. Zimny miód jest zajebisty.
Nie. Ale konsystencja. No dawajcie szybko, zanim się ucieszecie, bo nam tutaj stygnie temat.
Zimne? No.
Siadać, szybko.
Ja sobie wezmę krzesło, wysiadajcie. Ja sobie wezmę krzesło.
No, ugryź go. No co, co?
No nie.
No wykrzywia go, no.
On się przygotowuje po prostu na najgorsze. Nie no, miód jak miód, a co, coś dodane jest?
Nie. To jest, to jest bardzo słodkie.
Czy ty jesteś chory? No kapie ci ten miód już piąty raz.
Przepraszam, bo ja za swojego podopiecznego bardzo tego...
Weź.
<laughs>
No sztabo, weź mnie zabij.
Nie rozumiem.
No zjedliście zamrożony miód.
Ja nie...
Jak zamrożony miód?
No z zamrażarki. Cztery dni stał w zamrażarce.
Jak miód? Miodu się nie da mrozić chyba, tak?
No, się nie wie.
Czy da się?
No nie.
Jakby, jak zamrożony by był kostką.
Ale słodki.
No inaczej, problem, że nie mamy tutaj ciepłego, że różnica, dla mnie przynajmniej różnica w smaku jest duża, bo ten zimniejszy lepiej wchodzi, jest taki prawie że orzeźwiający.
Tak.
Myślałem, że to chodzi naprawdę o to, o to, że ty tak podajesz ten miód. <laughs>
Bym wsadził go otwartego do zamrażarki. Bo wiesz co, on nie był dobrze schłodzony.
Cztery dni był.
Tak, ale dlatego, że był zamknięty, moim zdaniem się nie zmroził.
Więc na razie tylko to mieliśmy te kawałki zmrożone, pamiętasz? I one były zajebiste. To trzeba przyznać, musicie to spróbować. My im daliśmy po prostu miód.
Nie wiem, ja się nie znam, ale może to dlatego, bo to jest wielokwiatowe, a nie jakiś konkretny, nie wiem, lipowy, gęstszy czy coś.
Ale tam nie, nie było nic napisane.
Nie no, tam nie wiadomo jaki to jest miód.
Ważne, że Krzychu przykrzychował standardowo, no. Dostał miód, wy, wygięło mu ryj w pół.
Ja po prostu to wsadzę i przechodzimy dalej.
Tak, bo i tak dzisiaj nie nagramy wszystkich.
O, idealnie, to on trzy dni postoi w zamrażarce.
Właśnie o to chodzi, nie?
Idę.
Zanim Ci pokażę mojego digidonga, możesz się już domyśleć, to zapytam Was, czy możliwa jest alergia na miód? Bo pali mnie normalnie całe podniebienie, język tu i zgaga. Mam takie wrażenie. Jak ktoś miał, to napiszcie w komentarzu, to nie ma co omawiać.
Nie no, rozumiem, nie? Tylko że jak gdyby mnie to nie jara, bo ja zjadam całe jabłko.
Zobacz. Tak, to wiem, ale ludzie, którzy nie jedzą kurczaka z kośćmi, może jarać, nie?
Ale to nie może wyjść, bo to wyrwie.
Ty, ja dopiero teraz zobaczyłem, że ta p***da ma to ponacinane, patrz! I zobacz, czy jest, nie jest sześcienne.
Pa- jeszcze palcami zasłania.
Tak?
Wygląda jak był wykrojo...
No.
Wykroiła takim nożem, wsadziła to i ten, teges. Ale dobrze, my teraz to zdemaskujemy.
Co z... Dobra.
To bardzo dobrze.
Jeżeli tak nas oszukała, w sam ten, w sam środek.
Masz ile? Masz trzy jabłka, no to...
Tak. Ty, jakie oszusty TikTok dingo digidongowe.
Zrobimy tak, żeby to zadziałało. Give me a moment. Ona miała centralnie to wycięte.
Tak.
Dawaj, jabłko zrobimy tak jak na filmie. Po prostu.
Czyli ona miała to tak.
Nie wiem, nie wiem, czy nie za gruby nożyk. Nie, dobry.
Bierzesz i bierzesz jabłko, tak? Noża nie było.
Nie ma noża.
Patrz, jabłko nie było ruszane. Kręcasz?
Wow, ja! I pomysł działa, jeżeli jesteś oszustem na TikToku.
Ja wiem, kogo zrobimy na to. Krzysiu!
Pana to. Ech. I bez ogryzka, ziom!
No nie pierd... Nie pierdziel, jakie dobre! Nie no, to jest zajebisty lifehack. Mogę ja spróbować? Ale sztos! Jak jeszcze chodzi lajtowo. Nie no, byście coś zmienili?
No chyba sobie żartujesz teraz.
Nie no, serio.
Weźcie coś zmienili, no przecież sam siedzimy.
A ty miałeś się zrehabilitować chyba po tym miodzie, tak?
No wiem właśnie, ale mi nie wchodzi.
No ale nie psuj nam pomysłu, który jest zajebiaszczy.
No jest zajebiaszczy, zgadzam się.
No ty, oni nam wszystko torpedują, stary.
No ale ja nie umiem może, weź się proszę. A poczekaj, a daj mi z drugiej strony.
Dobrze.
No, o.
Dobra, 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 okej.
No, bo tu takie przylega bardziej. One, two, three.
Dobrze, idzie, no.
Idzie, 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 idzie.
Tak. Ma, malutki ogryzeczek.
Kurwa, jest coraz mniejszy. To wasze super było, jeżeli wy tak potraficie, ja może nie umiem, ale super, bardzo fajna opcja. Tu jeszcze.
Kochani, no nam y, działało, Krzysiu pokazał, że jednak nie jest to taki dobry sposób po raz drugi.
Musi ocenić po prostu sami.
Yy, storpedował digidongi, więc pół na pół, no.
Najszybszy, najszybszy jaki widziałem. Bez kładzenia na stół, bez jakichś rzeczy, po prostu wszystko w łapie.
O kurde, a.
Ale nie ma zwolnienia, nie?
O, czyli go nie zwolnili?
No, myślę, że tu trzeba próbować to robić klatka po klatce, nie? Mimo że to jest w tak słabej jakości.
Będziesz chodził od bloku do bloku? <laughs> Ty, sztaba.
Żeby nie było nówki.
Słuchaj, ale możemy je spokojnie oddać, bo przecież to będzie prawda, że nie noszone, nie?
Nie no, ostrożnie wyciągaj.
Tak.
<laughs>
Krawat męski wyprodukowany w Chinach.
Ale wiesz, że krawat też się nazywa zwis męski?
Tak.
Straszna nazwa. Popatrz, to jest proste. Wiąże trzy razy, no. I już, wystarczy, wystarczy.
No, bo dwa zawiązałem.
To wewnętrzne wyciąga i zakłada.
Mm-mm. On to w ogóle przełożył do drugiej ręki.
Ciach, raz. Raz obwiązałem, no i...
Ty, to jest to?
I... No, tylko musisz jeszcze szyję tam zmieścić.
No nie, no nie mam dziury na szyję właśnie. Ale wykonał trik.
Dobra, ja już wiem, patrz. Robimy tak. Raz, dwa i trzy. I teraz tutaj bierzemy to. Jest, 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 tylko nie wiem, co z tym zrobić, ale jest. I teraz. Dwa. O, proszę.
Dlatego sztaba na wesela nie zapraszają.
To nie, nie, bo teraz już jestem smutny.
Jakiś taki pół Windsor mi wychodzi.
Nie, bo ja ostatni krok tylko muszę zobaczyć. Ostatni.
No właśnie ostatniego nie widać.
A.
Chcesz nadal oddać te krawaty? Proszę pani, one są tylko wymiętolone, nie noszone.
Dobra. Yy...
Nie, nie podajemy się z tą. No jest taki... Ale, ale chyba taki...
No dobra, jest, no musimy to zatwierdzić tak jak jest. Raz, dwa.
Czekaj, czy, powiedz mi Goli tak szczerze, czy, czy on by przeszedł, czy nie?
Tutaj.
Dla mnie jest kozak.
Poszedłbyś tak? Nie w tej bluzie, k***, węźle.
<laughs> Uciąłbym tylko tutaj troszkę.
No dobrze, to jest zasłaniający tego, no.
<laughs> A to ten miał taki za długi krawat, ten jaki?
Jaki miał taki?
No za długi. <laughs> Jaki za długi?
Jak?
<laughs>
I teraz wychodzi przewaga TikToka, YouTube'a nad Digidongiem. Znaleźliśmy how to tie a tie in three simple steps on a hand w minutkę i mamy film minutę i na YouTubie możemy dać zwolnione tempo. Dawaj, teraz to zrobimy. Za pierwszym razem. Dawaj Goli. Z Goli mi się uda.
Pierwszy tak, drugi przez środek. Powoli. Przez środek. Ten łapiesz tu pod spodem. Nakładasz na, na środkowy.
I wyciągam który?
Na środkowy i środkowy teraz łapiesz i wyciągasz przed pod tył.
Nie wiem. Ostatni raz was uczę. Patrz. Trzymam krawat. Kciukiem.
Mhm.
Schodkowo. Jedna pętla, druga pętla przez tą pętlę. Tak? Wsadzam tutaj ręce i wyciągam środkową pętlę, żeby była z prawej strony. Teraz wsadzam kciuki i wszystkie palce do tej pętli i ciągnę tą pętlę, trzymając tą sobie. O. I tutaj sobie wyrównując mój
Zwisz.
zwis. Nie? No i, i chuj.
To jest do zrobienia, tylko my wolimy posprzątać. <laughs> Wolimy wszystko, nie?
Inaczej, ja proponuję tak, jeżeli macie w domu jakieś krawaty, poświęćcie czas, żeby je zawiązać i nigdy przy nigdy ich nie rozwiązujcie i po sprawie.
Tak. Daj coś szybkiego, sztaba, daj coś szybkiego.
Znaczy ja mam szybkiego, znaczy na zasadzie tylko, że mam fa fajne, ale problematyczne, bo jak to zobaczyłem, mówię, kurde, dobre.
Dobra.
Jak troszkę po, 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 pograłem, pograłem, potestowałem, mówię, chyba ciut za trudne.
Pomyślałem. Czyli już...
Mam wersję uproszczoną, ale możemy zrobić nieuproszczoną.
Dobrze. Czyli już trenowałeś. Ty, ale ziom dobry.
No, bo w przyspieszeniu.
Jaki dobry.
Ale szybki, nie? No powiem ci, no jak gdyby mało komu to wychodzi, tak?
No.
No da się, no generalnie da się, ale to jest takie już naprawdę zręcznościowe. Tu trzeba mieć paluszki jak...
No nie, no dziewuchy dają radę. Myślę, że tak.
A my nie jesteśmy dziewuchy, no i co mnie, co mnie to interesuje, że babka daje radę?
Myślę, myślę, że wersja prosta będzie taka, że jeżeli kolba pięć razy odbije kubkiem o kubek,
A to aż taką prostą wersję chcesz? Aha, chciałem inną prostą wersję.
ale tak, zakładam, Krzychu, prześmiesznie, kolba przezabawnie, Primoż z żyłą na czole, a my, standard, a my standardowo, a my standardowo zajebiście.
Ale zrobi, ale zrobi. Standardowo zaliczy.
Krzysiu! Primoż! Karol!
Przepraszam, ale wniosek formalny. Zanim przejdziemy dalej, zanim będziemy opowiadać, co tutaj robimy, po co jest ten film, chciałbym poświęcić minutę dla operatora y, pięknego Romana, żeby nagrał wąsa Krzysia.
Dobrze, Sztabuś, pokazujesz, co mamy do wykonania?
Tak, słuchajcie, mamy coś takiego do wykonania.
Przecież tego nie da się złapać.
Eee, da się, da się.
Karol, możemy sobie sami rzucić, po prostu, po prostu tak o robicie, żeby złapać, no.
Tak, możemy sobie sami rzucić.
Eee, fajne!
Możesz zacząć tak odbijać, nie to, że ktoś ci rzuca i jest trudniej, no.
Ej, to jest fajne. No i co? No i ja sam sobie? No ale to bez sensu, no.
To jest amerykańska zabawa?
Ej, dobre! Dobre! Dobre!
No dawaj, ping-pong master!
Jeb... Ej!
Aj! Dobra, dwie próby, dawaj jeszcze jedna, nieźle.
Bliżej. Krzysiaczku! Masz tak! No nie!
Krzychu, b.
Wo, wo!
O!
<laughs> Prawie chcę włożyć.
Mówiłem, że pięć to będzie rekord.
O, misja, Karol, misja.
Misja, mis, misja w G T A.
Dawaj, Primoż, no!
Daj, to już lecimy po kolei.
<laughs> Jak se o twarz
Jest, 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 jest.
Nie, trzeba jednak lekko.
pierdyknął.
Eee.
Dobry.
two thousand years later!
A.
Prawie miał.
Ty, no jak długo! No wiedziałem!
Paweł ma technikę, od połowy zaczął.
Dwa.
Czekaj, nie,
Czekajcie, nie, nie, nie.
Kurwa.
nie przejmuj się, jest pięć.
To nie, to, yy, źle to zrobiłem.
Tak, rozgrzewka.
Źle to zrobiłem, bo zrobiłem to yy, pod lampę i nie widziałem.
A pa jak fajnie od boku zaczyna, nie? Ciekawe, czy to można
Kolba próbował jedno w drugie wrzucić, też mu nie wyszło.
Rzuć.
Hop.
A, nie! O, jest dobrze operował.
O, o. Masz to, masz to, masz to.
Aj!
O tak. O, o, tak.
O, no, odbicie było dobre. Masz!
Tak, tak, zasłona!
Jest!
Zasłona!
A!
Nie tą stroną!
Jaka pauza dobra. A, dawaj, dawaj,
Ma!
No Kuba!
dawaj.
A! Fajna gra bez posiadania czegokolwiek, tak na, znaczy kubków, no.
To jest fajne. I próbuję! Będzie trenował!
Nie da się tego zrobić, Krzysiu.
<laughs> Zgubił kubek.
Z racji tego, że mam e, ręce w kurczaku, prosiłbym, żebyś ty odpalał za mnie mój. Stwierdziłem, że to jest kompletny obiad na szybciutko, bez wielkiego starania, a może być pyszny. Prosty temat. Kurczaczek, cieniutko, ziemniaczki, pyk, to. Nie, Ania, nie rób mi tego. Nie było czasu. Może powiedziała.
Powiedziała. Boże święty.
Czas powiedziała, ale nie po...
Jedyna tiktokerka, która powiedziała czas.
Nie powiedziała! A nie powiedziała temperatury.
Zawsze jest sto osiemdziesiąt.
Ja będę tutaj rozbijał i układał kurczaka. Jakbyś mógł dobrać trochę ziemniaków, jeszcze z, z dwa.
Już. Nie, jest wystarczająca ilość, po prostu nie tak ciasno kładź.
Nie, nie, no nie jest. <laughs> Bardzo bym cię poprosił. Takie cieniutkie kawałki. Hop. I, y, y, tak zwane, wiesz jak serduszkować pierś? Dociskasz i ją otwierasz. Tylko tu trochę przesadziłem i ją wtedy serduszkujesz. Tępym nożem to sobie mogę serduszkować. Dobra, rozbijam to tak z braku laku, tak o. Co to jest? Nie, to jest jakieś gówno. Dobra, dajemy to tak. O, no ale jest cieniutko, bo serduszkowałem, nie?
Ale ona nie miała jakoś tam cienko, cienko, nie?
Ja lubię bardzo pieprz cytrynowy, który będzie tu zajebiście się komponował. Troszeczkę czosneczku. Anna miała tam inny pomysł na to, ale my mamy, jeżeli chodzi o przyprawy, to nimi popracujemy. I chipotle, tylko dlatego, że sztaba chciał.
Ciepulty! Ale jak powiedziałeś tylko dlatego, że sztaba chciał i jak nie wyjdzie, możesz na mnie zrzucić, że to przez moją przyprawę.
Tak. Dobra. Do tego śmietana.
Ale czy, czy, co było następne? Bo już to i dopiero...
Był ser żółty.
Ale oszczędnie tego sera, patrz jaki masz wolny pasek.
Ja bym te ziemniaki całe przemieszał lekko z oliwą i z przyprawami. Teraz, a nie, a nie smarował.
Aha, to nie chcesz osobnej miseczki.
Nie, jednak bym to zrobił trochę inaczej.
Dobra.
Można było też w worku, ale bym to zrobił tak. Rozumiesz, panie?
A czekaj, a czekaj. Czy kontynuujesz ten sam zestaw przypraw, co był w kurczaku? Czy ziemniaki będą przyprawione w inny sposób?
Nie. Papryka słodka, czosneczek i curry. A do tego, żeby było lekko, trochę pepera chili.
Ułóż wszystkie i zobaczysz, że wejdzie.
Ale widzisz, że już rozszerzam ile mogę.
No właśnie nie rozszerzasz.
Rozszerzam.
No dawaj, dawaj te ziemniaki.
Jeden ziemniar!
No gdzie jeden? No gdzie, jak ci wszystko wejdzie?
No brakuje mi jednego ziemniaka!
To nawet nie jest jeden ziemniak, no ej, no mam kroić całego ziemniaka dla dziesięciu cen...
To daj pół, daj pół.
Aaaa!
Dobra, daj w mundurkach, weź go tylko umyj. Zobaczymy, że będzie lepiej. Tak się właśnie robi.
O, nie, nie! Nie, piekarnik, nie! No nie, no znowu to samo, do jasnej cholery, co jest z tym prądem w...
Kurwa mać.
Jeszcze kamera nam działa. <clears throat> To wsadza się do piekarnika nagrzanego na sto osiem, do stu osiemdziesięciu stopni na pół godziny. Jeżeli po pół godziny okaże się, że jeszcze nie jest zrobione, to czekacie dłużej, ale warto sprawdzać co jakieś pięć do dziesięć minut. Gwarantujemy wam, że to jest pyszne, ponieważ Ania z TikToka tak powiedziała. Podejrzewamy, że Ania mieszka na Zanzibarze.
Widzisz? Nie, nie wymawiaj tego wyrazu, bo one wyłącza.
Ania czy Zanzibar? <laughs>
Nie! One wyłącza i włącza. Dawaj, piekarnik, odpalaj. Wracamy za pół godziny. No dobrze, kochani, e, wyświetlacz pokazuje dokładnie czterdzieści cztery minuty, więc trochę przy... O, czterdzieści pięć. Ale, ale to nie jest spoko i to ona nie pokazała, bo widzicie to?
A, a w środku on jaki jest? Woda. Kurczak. Kurczak.
Śmietana się zważyła, a kurczak puścił wodę. Na pewno kurczak jest mięciutki, to jest dobrze, nie jest suchy. Cześć to.
O! Spokojnie, to też zobaczycie. Dlaczego tu mamy i o co chodzi.
Zawołajmy Krzycha, co? Krzysiu!
Uuu, jaka uczta, co to?
Tak, my testujemy przepisy z TikToka. Jak ci nie smakuje, to ci nie smakuje. Jak ci smakuje, to ci smakuje.
Dobra. Bardzo dobre, jest pyszne, ale brakuje soli. To jest moje zdanie.
To ja też poproszę. A może rzeczywiście to sól, brak soli, nie wiem.
Czyli trochę to wybroniłeś ten pomysł.
A czemu mówisz, że zły?
I o to chodzi, każdy z, z ludzi jest inny. Nastawiliśmy się na takie TikTokowe danie, nie?
Tak, takie, że urwie, urwie nas, urwie nas.
Ale, ale biorąc pod uwagę, że można y, wsadzić taki na kilka osób. Pa, tylko su suróweczkę bym jeszcze zrobił osobno.
Na szybko.
Pycha.
Y, zawołajmy Primosza, bo on jest taki, wiesz, lata po knajpach, nie? Primoż! Słuchaj, testujemy dania z TikToka.
Pięknie pachnie.
Aha.
Więc jeżeli ci smakuje, to ci nie smakuje, a jak ci nie smakuje, to ci nie smakuje, bo na tym polegają testy.
Wygląd, no takie cztery, nie? Nie ma tragedii, ale też nie ma jakiegoś tam, wiecie, ma, można coś jeść, jest takie sześć, takie pięć i pół na dziesięć.
Tak, nie? Mo, tak, no można, bo my wszystko jemy. Czy te danie mogą być w, czy w restauracji mogłoby być? Mogę.
Czy zgodzimy się, że powiemy, że to danie po prostu jest przeciętne?
Tak, to jest przeciętne danie. O, przeciętne danie, to jest lepszy wyraz.
Inaczej, jakby ktoś mi to zrobił i podał, to miałby nawet sześć.
Pobawiliśmy się, pokazaliśmy przydatne rzeczy, a do tego na koniec pojedliśmy.
Przydatne. I teraz wychodzimy. Piękny Roman robi ostatnie ujęcie i sprząta.
Pa.